Powiatowy Urząd Pracy w Dębicy pomaga bezrobotnym znaleźć pracę. Dzięki szkoleniom osoby nie mające zatrudnienia mogą zmienić swoje kwalifikacje i znaleźć pracę w zawodzie, który jest poszukiwany.
Osobom bezrobotnym na przestrzeni 2024 roku pomagaliśmy właśnie poprzez szkolenia indywidualne i tutaj 9 osób takie szkolenia ukończyło, albo pod zatrudnienie, albo pod prowadzenie własnej działalności gospodarczej, czy szkolenia grupowe. Właśnie byli to opiekunowie w żłobku i przedszkolach, czy klubach dziecięcych, opiekunowie osób starszych i z niepełnosprawnością oraz obsługa wózków widłowych. Taki bardzo neutralny kurs, ale zapotrzebowanie właśnie jest przy pracy w magazynie, w związku z tym doszliśmy do wniosku, że na pewno. Cóż, 8 osób bezrobotnych też pozyskało środki na kształcenie, chodzi tu o studia podyplomowe. Również w ramach Krajowego Funduszu Szkoleniowego podpisaliśmy 18 umów i co tu jest ciekawe, 115 osób zostało przeszkolonych, bo to są osoby, które nie zasilają ewidencji, bo Krajowy Fundusz Szkoleniowy jest skierowany dla osób pracujących, czyli dla pracodawców i pracowników, więc tym bardziej mam satysfakcję, że te 115 osób, nawet gdyby doszło do jakiejś zmiany pracy, to te uprawnienia spowodują, że utrzymają się na rynku pracy.
Dużą popularnością wśród osób bezrobotnych cieszą się bezzwrotne pożyczki na założenie działalności gospodarczej.
Cały czas zapotrzebowanie na dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej. 84 osoby podpisały umowę. Oczywiście różnorodność prowadzonych działalności i pomysły na tą działalność. Tutaj będą i monterzy, i fryzjerzy, i kosmetologowie, i studia nagrań, więc jest różnorodność w tych działalnościach i to też nas bardzo cieszy.
Ci, co założyli swoje biznesy dzięki dotacji z Powiatowego Urzędu Pracy, cały czas się utrzymują i działają jako mali przedsiębiorcy.